Nowe doniesienia z frontu wojny z jednośladami elektrycznymi, przez wiele osób zażarcie hejtowanymi, a przez wiele lubianymi, tymi, które nie spełniają definicji prawnej roweru ze wspomaganiem elektrycznym i normy technicznej, a które zarazem nie są homologowanym motorowerem. Ja od siebie dodam, że spektrum sprzętów podpadających pod ten opis jest bardzo szerokie, od ciężkich, takich rzeczywiście motorowerowych, po lekkie i wydawałoby się zupełnie nieszkodliwe. I to być może jest najciekawsza sprawa, ale też już zarazem osobny duży temat. Jak może wiecie z naszego poprzedniego filmu, w minionym tygodniu odbyło się w Sejmie posiedzenie Parlamentarnego Zespołu do Spraw Transportu Rowerowego, którego szefem jest poseł Franciszek Sterczewski i gdzie różni ważni ludzie naradzali się, co z tym fantem zrobić. Mamy zapis wideo z tego posiedzenia. Zapraszam na subiektywnie wybrane fragmenty z krótkim komentarzem. Myślę, że wszyscy zainteresowani powinni to zobaczyć, aby móc samodzielnie ocenić sytuację. I od razu dodam, że w tym tygodniu ma się odbyć specjalnie poświęcone temu tematowi posiedzenie Międzyresortowej Krajowej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Będziemy to w miarę możliwości śledzić, więc zapraszam do subskrypcji. Pewne działania zapowiedziało też już Ministerstwo Infrastruktury, ale o tym trochę później w filmie.
Partnerem aktualności SmartRide jest Electricall, salon sprzedaży i ogólnopolskie centrum serwisowe pojazdów elektrycznych.
Zaczynamy skrót relacji. Przy wodzie mineralnej na stole pan poseł Franciszek Sterczewski.
Właśnie trudno, trudno powiedzieć, czy to jeszcze są rowery elektryczne, czy to już są pojazdy wykraczające w zasadzie poza tą definicję, że to są tak naprawdę motorowery, ale rozmawiamy o sytuacji, która no, no, stanowi zagrożenie dla pieszych, jest problemem dla rowerzystów, jest przyczyną różnych kolizji, wypadków, a jest związana z tym, że polski rynek i w zasadzie europejski, bo mówimy o problemie, no, który jest, zauważamy w wielu krajach, że na, nasz rynek europejski i polski jest zalewany produktami właśnie rowerowo, roweropodobnymi, które właśnie no, udają rowery, pojawiają się na ścieżkach rowerowych, pojawiają się na chodnikach, no i w związku z tym stanowią różnego rodzaju zagrożenie. A w związku z rosnącą sprzedażą internetową, z dowozami jedzenia lub innych e, prawda, towarów e, i usług e, właśnie na, tą, tą drogą właśnie rowerową. I często niestety nieświadomi klienci, nieświadome firmy no, nabywają tego rodzaju pojazdy i problem, problem narasta niestety.
Ten narastający problem zdefiniował pan Mateusz Pytko, prezes Polskiego Stowarzyszenia Rowerowego, czyli organizacji skupiającej firmy z branży rowerowej. To była długa prezentacja, wybór tylko niektórych fragmentów.
Skąd się biorą te, no właśnie, panie pośle, my to nazywamy jeździdła. Ani rower, ani skuter, ani motorower, choć mógłby być motorowerem, gdyby był zarejestrowany, ale jest pewna procedura, którą trzeba, e, trzeba spełnić. Problem jest nie tylko polski, ogólnoeuropejski. Skala jest ogromna, liczona w setkach tysięcy. Jestem po rozmowie z kolegami z Holandii. Szacują problem na około trzysta tysięcy takich jeździdeł na rynku i kolejne, które są w drodze do, do Europy, do europejskich portów albo w magazynach do sprzedania. W Polsce rok temu dwadzieścia tysięcy takich rowerów zatrzymano. To, o czym pan wspomniał, platformy sprzedażowe nie ułatwiają nam wytropienia ścieżki, chociaż wiemy, jak to się odbywa. Jest to bardzo przemyślany proceder i na ogromną skalę. Co jest największym problemem? W zasadzie trzy rzeczy. Prędkość, za duży silnik i manetka. To są te trzy kluczowe rzeczy, co wynika z tego, że te pojazdy nie spełniają norm dotyczące rowerów elektrycznych. Proszę zobaczyć, jakie potwory oferowane są na różnego rodzaju platformach sprzedażowych. Wielkie monstra. Fizyki nie da się oszukać, proszę Państwa. Nie da się oszukać. Jedno to są rowery, które już przychodzą jako gotowe produkty, które nie spełniają tej normy, a dwa to są przeróbki. Elektryczne przeróbki, tak zwane motanie we własnym zakresie. No bo to nie jest, proszę Państwa, bardzo często taki tuning profesjonalny. Padają pytania, no dobrze, a czy można legalnie taki rower zarejestrować? Można, natomiast większość tych jeździdeł, o których mówimy, gdyby były zarejestrowane jako, jako skuter, muszą zniknąć z, ze ścieżek rowerowych, z chodników i muszą mieć tabliczkę rejestracyjną i muszą mieć e, ubezpieczenie. Starałem się ująć to w pigułkę, żebyśmy wiedzieli, mm, o czym dokładnie mówimy i odseparowali ten rower elektryczny pożądany, prawidłowy, zgodny z normą piętnaście sto dziewięćdziesiąt cztery, powtarzam, i coś, co jest jeździdłem, e, pseudorowerem. Ten problem, o którym mówimy, w ogromnej mierze, tak jak wszyscy do tej pory mówią, mogę to potwierdzić, dotyczy dostawców jedzenia.
Kierunki działań rozważano różne. Z jednej strony tępienie tych nielegalnych elektryków na ulicy przez służby, z drugiej walkę z podażą i ofertą tego sprzętu i firmami, które go oferują. Na posiedzeniu często przewijał się też temat hamowni, inaczej dynamometrów, urządzeń służących do mobilnych kontroli tych elektryków przez policję na ulicy.
Tak to wygląda za granicą, takie mobilne hamownie, stawia się ten pojazd i widać bardzo często po podłączeniu do elektroniki, bo dzisiaj tam są gniazda tak samo jak w samochodach. Pierwsza rzecz przy serwisowaniu takiego roweru elektrycznego to jest podłączenie go po prostu do oprogramowania. Widać, czy zostały złamane bardzo często zasady, czy jechał szybko i kiedy. Zarówno holenderska, niemiecka, belgijska policja już to robią. Mam nadzieję, że uda się to wprowadzić także i w Polsce, bo mówię, te hamownie mobilne, widzicie Państwo, to są bardzo małe urządzenia składane do bagażnika każdego samochodu. To się mieści i takie kontrole można przeprowadzać.
Czy państwo, no, jako, jako policja jesteście w posiadaniu takich dynamometrów, tak? To się nazywa profesjonalnie, oraz czy, czy każda, powiedzmy, komenda wojewódzka dysponuje takim sprzętem i byłaby w stanie tego rodzaju akcje prowadzić?
Posłuchajmy odpowiedzi policji.
Oczywiście tutaj ten temat akcji, kontroli, które są organizowane w województwach, mocno wybrzmiewa medialnie. Też są coraz to nowe pomysły, jak doskonalić te nasze działania kontrolne. Nie mamy takiego sprzętu kontrolnego, który był tu pokazany w sensie tej hamowni takiej rowerowej, ale już tutaj mieliśmy jakieś informacje, że, że, że policjanci z Krakowa rozmawiają z samorządem i zastanawiają się, czy wspólnie z samorządem takiego sprzętu nie, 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 nie zakupić, który by ułatwił takie kontrole.
Jednym słowem wynika z tego, że na razie policja hamowni nie ma, choć to się może zmienić. Hamowni nie ma, ale dalej pan inspektor Dymura.
W odniesieniu do narzędzi, których posiadamy czy nie posiadamy. Ja, za, ja powiedziałem tutaj o tej hamowni pod tym kątem, że jakby szukamy nowych narzędzi do tego, żeby doskonalić naszą, naszą służbę, ale to nie znaczy, że my nie działamy i, te, i tych efektów nie ma, bo ja pozwolę tutaj sobie kilka takich danych tylko przytoczyć, bo z tych, z tych działań przez na przykład Policja Kujawsko-Pomorska podczas działań, które były robione pod koniec kwietnia, no, ujawnili trzy pojazdy elektryczne, które nie spełniały definicji roweru, czyli widać, że, że, że tutaj te, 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 ta weryfikacja też przynosi efekt. Policja Pomorska podczas jednych działań w pięciu przypadkach tego typu, tego typu sytuacje. No, krakowska policja, o której pan tutaj wspomniał podczas prezentacji, robiła takie działania dwudniowe piętnastego szesnastego kwietnia i ujawnili jedenaście tego typu pseudorowerów, czyli, czy, czyli pojazdów, które nie spełniały definicji rowerów. Również w Warszawie cztery takie pojazdy zostały ujawnione, więc to nie jest tak, że jakby my nie mamy narzędzi i nie działamy, tylko wykorzystujemy te możliwości, które dają nam obecnie obowiązujące przepisy i możliwości, ale jeżeli chcemy mówić o masowości weryfikacji tego typu poruszania się pojazdów, to musimy jakby postawić na stałą, systematyczną kontrolę i tak właśnie to robimy. To często w medialnym świecie jest niezauważalne, ale my robimy każdego, każdej doby setki i tysiące różnego rodzaju kontroli, również pojazdów rowerowych i innych, które, które łamią przepisy. To, co zostało zauważone na tej prezentacji, to właśnie między innymi informacje z różnego rodzaju akcji. Nie tylko Kraków, nie tylko Warszawa, ale też policjanci z województwa kujawsko-pomorskiego, z pomorskiego i też z kolejnych województw robią takie akcje kontrolne.
Mnie się akurat wydaje, że przynajmniej na tle tego, co widzę w Warszawie na drogach, te liczby są dość skromne i gdybym sam jeździł nielegalnym neorowerem, to chyba raczej by mnie uspokoiły. Ale mimo chwilowego braku hamowni, policję do walki zagrzewał pan Marek Smyk, prezes organizacji aktywistyczno-ekologicznej Zielone Mazowsze. Domyślam się, że akurat ta organizacja, jako jedyna zresztą poza przedstawicielami urzędów, znalazła się na posiedzeniu w charakterze reprezentanta rowerzystów. Może też dlatego, że jest bardzo mocno zaangażowana w kampanię przeciwko tym nieprzepisowym pojazdom elektrycznym. Skądinąd pan Marek Smyk jest, jeśli się nie mylę, pod pseudonimem bardzo popularnym warszawskim blogerem rowerowym, znanym z, nazwijmy to, bezkompromisowego stosunku do kierowców samochodów i jak się okazuje, nie tylko do nich.
Do policji mam takie pytanie, czy policja ma w ogóle możliwość konfiskowania takiego sprzętu, bądź w jakiś sposób zatrzymywania podczas kontroli? Ponieważ jeżeli na przykład zatrzymuje policjant pojazd samochodowy, który, no nie wiem, nie spełnia warunków, smrodzi, kopci, w jakiś sposób jest niezdolny do jazdy, no to wtedy wiadomo, kierowca ma zatrzymany dowód rejestracyjny i tam, nie wiem, dwadzieścia cztery godziny na odstawienie sprzętu do warsztatu i później musi się zgłosić z dowodem doprowadzenia tego pojazdu do stanu, w którym może jeździć. Czy policja ma jakieś możliwości, no bo taki, taki motorower, który nie jest rowerem, a nie jest zarejestrowany, nie ma dowodu rejestracyjnego, więc nie można mu go zatrzymać, on po prostu nie ma prawa na nim nigdzie dalej pojechać. Czy policja ma w takim momencie możliwość zatrzymania takiego pojazdu? Uderzyłoby to wtedy w tych nieuczciwych sprzedawców i nieuczciwych wypoży- i nieuczciwe wypożyczalnie. Rozpoznanie takiego, takiego pojazdu nie wymaga hamowni. Hamownia po, będzie potrafiła, do, będzie pomagała do, doprecyzować, jakie on ma faktycznie parametry, ale sam fakt istnienia manetki, podniesienia tylnego koła, naciśnięcia manetki i to już wtedy nie jest rower i to już jest podstawa, żeby, żeby wszcząć postępowanie. A jeżeli dodatkowo jeszcze ta manetka rozpędza do powyżej, no, nawet nie wiem, czy to musi rozpędzać do powyżej dwudziestu pięciu na godzinę, co wskazuje elektroniczny licznik, skoro przez sam fakt istnienia manetki to już nie jest rower. E, bardzo często moc jest też napisana po prostu na silniku bądź na baterii, więc to jakby Wystarczy się po prostu temu troszeczkę bardziej przyjrzeć i, i spokojnie można takich jeźdźców zdejmować. Mogą też to robić nawet patrole piesze.
Dla pełnego obrazu apelom o pozbawienie kurierów tych nielegalnych elektrycznych jeździdeł towarzyszyły też wyrazy wrażliwości społecznej nad ich losem.
Ci biedni ludzie, chciałbym podkreślić, ci ludzie, którzy na tym jeżdżą, to są troszeczkę tacy niewolnicy dwudziestego pierwszego wieku. To nie są właściciele tych pojazdów, to są po prostu ofiary e, spryciarzy, którzy wprowadzają do obrotu poprzez wypożyczalnie e, i w pewien sposób, można powiedzieć, zmuszają tych ludzi do korzystania z tych sprzętów. Dziękuję bardzo.
A propos wspomnianego zdejmowania jeźdźców, na sekundę opuszczamy Sejm i przenosimy się do T V P, gdzie w ubiegłym tygodniu minister infrastruktury pan Dariusz Klimczak zapowiedział walkę z, jak to określił, turbodoładowanymi rowerami elektrycznymi. A wstępem do tej walki ma być wspomniane już posiedzenie Krajowej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, które zapowiedziała obecna również w Sejmie pani Renata Rychter, dyrektor Departamentu Transportu Drogowego w resorcie Infrastruktury.
Ten problem oczywiście w Ministerstwie Infrastruktury jest już od jakiegoś czasu znany, jest analizowany. Między innymi w najbliższym tygodniu będziemy mieć posiedzenie Krajowej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, na którym jednym z punktów będą zagadnienia związane z, ze wzmocnieniem egzekucji przepisów dotyczących korzystania z rowerów elektrycznych i obowiązków wynikających z dopuszczeniem do ruchu motorowerów, dlatego że istotą problemu jest to, że de facto przepisy dotyczące dopuszczenia do ruchu motorowerów, czyli przepisy wprowadzające obowiązek rejestracji tych pojazdów, obowiązkowego ubezpieczenia, też kwestii związanych z badaniem warunków technicznych są omijane pod płaszczykiem właśnie definiowania tych pojazdów jako rower, rower elektryczny.
Dalsze działania zapowiedział też pan poseł Franciszek Sterczewski.
My na pewno też jako zespół parlamentarny deklarujemy, że będziemy na ten temat rozmawiać z kim się da i kontynuować tą rozmowę. Na pewno mamy kilka pomysłów na pisma, interpelacje. Na pewno będziemy jeszcze zgłaszać wnioski, pytania i apele na podstawie też dzisiejszego spotkania do, no, do, do wszystkich, no, w których kompetencjach jest właśnie bezpieczeństwo ruchu drogowego.
Posiedzenie trwało ponad godzinę, to są tylko wybiórczo dobrane fragmenty. Niektóre bardzo ciekawe rzeczy celowo pomijam, bo może poświęcimy im osobne odcinki.
Jeden z tych wątków to wątek ekonomiczny, czyli możliwości walki z przedsiębiorcami, którzy oferują albo sprzedaż tych nienormatywnych pojazdów w internecie, często zresztą wprowadzonych na rynek drogą przemytu, albo udostępnianie ich kurierom, albo różnego rodzaju triki legalizacyjne mające zmylić policję. Co z tym robić i jak? Tu przywoływano między innymi UOKiK, inspekcję handlową, policyjne służby kryminalne zajmujące się przestępczością gospodarczą, mówiono o nalotach na firmy. Bardzo ciekawy temat. Na posiedzeniu pojawiła się też koncepcja, uwaga, chipowania rowerów elektrycznych. Wszystkich. Mocne hasło, pomysł powiedziałbym rewolucyjny i kto wie. Ale to już na osobny film. Moce przerobowe mamy jakie mamy, nie mamy natomiast na przykład Patronite, więc sami rozumiecie. Ale na ile się da, będziemy na bieżąco informować. Tyle na dzisiaj, dziękuję i pozdrawiam.